Trzech studentów popełnia samobójstwo po sesji hipnozy u dyrektora szkoły. Rodziny trzech ofiar otrzymały w sumie sześćset tysięcy dolarów po tym, jak członkowie ich rodzin odebrali sobie życie po sesji hipnozy u dyrektora w ich szkole. Lata po tragicznych samobójstwach George Kenney przyznał, że zahipnotyzował szesnastoletniego Wesley McKinleya dzień przed jego śmiercią. Okazuje się, że Kenney używał hipnozy co najmniej siedemdziesięciopięciokrotnie na różnych uczniach. Szesnastoletni Marcus Freeman to kolejny pacjent pana Kenney. Pewnego dnia w dwa tysiące jedenastym roku Freeman, prowadząc samochód, nagle nieoczekiwanie zjechał z drogi. Jego dziewczyna przeżyła, on nie miał takiego szczęścia. Brittany Palumbo, lat siedemnaście, została zahipnotyzowana, bo chciała lepiej zdać egzamin. Z kolei szesnastoletni McKinley chciał zabłysnąć na przesłuchaniu. Po kilku sesjach hipnozy oboje popełnili samobójstwo. Jeden z graczy szkolnej drużyny koszykówki powiedział, że był hipnotyzowany trzydzieści do czterdziestu razy, by polepszyć swoją koncentrację. Kenney zrezygnował z pracy w szkole w dwa tysiące dwunastym roku. Udało mu się uniknąć więzienia.